Witamy bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy i słuchaczki. To jest pierwszy odcinek kolejnej serii naszych podcastów. Przy mikrofonie Jan Muraszow, a moim gościem jest dzisiaj dr Piotr Obacz z Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Dzień dobry Państwu.
Tematem dzisiejszego odcinka będą wartości i idee, które kierują Unią Europejską. Więc może od tego wyjdźmy od początku. Jakie są te wartości, jakie są te idee i skąd w ogóle możemy się o nich dowiedzieć?
Wartości Unii Europejskiej to niezwykle ważne metacele Unii Europejskiej wyrażone w prawie Unii Europejskiej, w traktatach, w Karcie Praw Podstawowych. Proszę pozwolić, że przeczytam dokładnie artykuł 2 traktatu o Unii Europejskiej, bo on jest tutaj w naszej refleksji, w naszej rozmowie absolutnie kluczowy. Unia opiera się na wartościach poszanowania godności osoby ludzkiej, wolności, demokracji, równości państwa prawnego, jak również poszanowania praw człowieka, w tym praw osób należących do mniejszości. Wartości te są wspólne państwom członkowskim w społeczeństwie opartym na pluralizmie, niedyskryminacji, tolerancji, sprawiedliwości, solidarności oraz na równości kobiet i mężczyzn. I od razu na gorąco zwracam uwagę na dwie rzeczy. Samo sformułowanie, że Unia opiera się na wartościach, to już jest sformułowanie kluczowe. Proszę zwrócić uwagę, że i to sformułowanie, i cały ten artykuł to jest przykład, jak można budować organizację międzynarodową i współpracę międzynarodową na podstawach aksjologicznych. Dalej mamy wspaniały, ważny z perspektywy cywilizacyjnej katalog wartości. No i mamy też w tym artykule wskazanie, że wartości te są wspólne wszystkim państwom członkowskim, które tworzą Unię Europejską. Ta wspólnota wartości to rzecz absolutnie kluczowa dla rozumienia tego fenomenu, jakim jest Unia Europejska. I tutaj kolejna rzecz, kolejne dwie rzeczy, na które chciałbym zwrócić uwagę, to po pierwsze prawne umocowanie, prawny status wartości Unii Europejskiej, no i oczywiście ich praktyczne znaczenie.
Zwróćmy uwagę, że mówimy tutaj o artykule 2 Traktatu o Unii Europejskiej. A zatem wartości Unii Europejskiej są wyrażone w traktacie, podstawowym akcie prawnym będącym umową międzynarodową, podstawowym akcie prawnym, który konstytuuje tę organizację międzynarodową, jaką jest Unia Europejska. I w związku z tym, że jest to artykuł 2, to nam już bardzo wyraźnie wskazuje, że wartości Unii Europejskiej zostały postawione najwyżej, jak tylko można, w hierarchii norm prawa europejskiego. Mówiąc jeszcze inaczej, wszystkie inne normy prawne, przepisy, zasady muszą być po prostu zgodne z tymi wartościami, które są wyrażone w artykule 2 TUE. Taki jest status prawny tych wartości, a co za tym idzie, oczywiście mają swoje bardzo poważne znaczenie praktyczne.
Powiedzieliśmy o tym, że te wartości znajdują się właśnie w TUE, czy też w Karcie Praw Podstawowych, które względem długości istnienia całej Unii Europejskiej i wspólnot europejskich są stosunkowo nowym dorobkiem.
Tak jest.
Czy te wartości były w jakiś sposób obecne wcześniej, czy one są absolutnie jakimś takim nowym pomysłem, może jakąś fanaberią?
Absolutnie nie fanaberią. To są bardzo ważne kwestie, które, no, można powiedzieć, legły u podstaw wspólnot europejskich, później Unii Europejskiej. I nawet jeżeli nie były wyrażone wprost na poziomie traktatowym, no to nie mam wątpliwości co do tego, że one były faktyczną podstawą współpracy międzynarodowej w ramach wspólnot i Unii Europejskiej. I to przekonanie co do ich ważności zostało ostatecznie przekute w prawo, które obowiązuje wszystkie państwa członkowskie Unii Europejskiej, no i oczywiście organy samej organizacji międzynarodowej.
W takim razie, jaką funkcję pełnią te wartości? Bo mówiąc o tym, że są one takie najważniejsze, właśnie postawione na samym początku traktatu, który stwierdza, w jaki sposób Unia ma funkcjonować i w takim razie wszystko, co jest dalej, wszystko, co jest dalej tworzone, ma być w jakiś sposób dyktowane tymi wartościami. Czy to nie jest w jakiś sposób utrudnianie sobie pracy?
Nie, absolutnie, absolutnie nie. To nie chodzi o utrudnianie życia państwom członkowskim i ich elitom politycznym. Ja wiem, że niektóre elity polityczne również w Polsce do niedawna tak właśnie sądziły, ale wartości Unii Europejskiej to absolutny fundament, na którym się Unia opiera i pełnią one, tak jak już powiedziałem, ważne funkcje praktyczne. Zwróćmy uwagę, wartości Unii Europejskiej, jako że Unia Europejska opiera się na wartościach, pełnią funkcję na przykład integracyjną. One są tą aksjologiczną podstawą integracji europejskiej. Wartości Unii również harmonizują nasze relacje i funkcjonowanie w sensie instytucjonalnym samej Unii Europejskiej. Sprzyjają porozumieniom i współpracy. Są takim, można powiedzieć, narzędziem weryfikacji, czy postępowanie państw członkowskich, ale także organów Unii Europejskiej jest właściwe, prawda? Pełnią funkcję taką prorównościową, prawda? My wszyscy jesteśmy w Unii Europejskiej, przestrzegamy wspólnie wartości Unii Europejskiej, a zatem to nas przybliża do pewnej, no nie tylko formalnej, ale też praktycznej równości. Kolejna rzecz, wartości Unii Europejskiej kreują pewną bardzo specyficzną przestrzeń funkcjonowania państw, ale też społeczeństw po prostu. Jeżeli w katalogu wartości Unii Europejskiej mamy zapisaną wolność, demokrację, praworządność, równość itd., itd., to oznacza, że nasza europejska czy unijna przestrzeń polityczna, organizacyjna, społeczna, prawna i tak dalej, no jakby przekierowuje nas na zupełnie, zupełnie nowy w naszej historii, naszego kontynentu poziom funkcjonowania. I to może po prostu bardzo cieszyć, jeśli mogę wyrazić taki swój osobisty i emocjonalny stosunek.
Spytałem o to, czy te wartości mogą być fanaberią, ponieważ dość często bardzo medialnymi wątkami są wątki łamania tych wartości, czy to spory o praworządność, czy właśnie o poziom demokratyzacji państwa. Stąd kolejne pytanie, czy te wartości są rzeczywiście widoczne w działaniach Unii Europejskiej, czy mamy jakieś dowody na to, że te wartości istnieją i działają tak, jak powinny?
Tak, to tutaj na dwie sprawy zwróciłbym uwagę. Pierwsza podstawowa. Powiedzmy sobie tak. Unia Europejska jako specyficzna organizacja międzynarodowa ma swój ustrój prawny, instytucjonalny. On opiera się na pewnych zasadach. Te Prawo Unii Europejskiej również ma w ramach swojej struktury określone zasady. Polityki Unii Europejskiej również opierają się na pewnych zasadach. I wszystkie te zasady, które organizują życie naszej europejskiej unijnej wspólnoty, są podporządkowane tym wartościom. To jest rzecz absolutnie fundamentalna. No ale właśnie, pomimo tego, jak to wszystko wygląda, niektóre państwa, niektóre elity polityczne wypowiadają się wprost przeciwko wartościom Unii Europejskiej, po prostu potwierdzając swój negatywny stosunek do określonych regulacji, takich jak artykuł 2 TUE, w swojej praktyce politycznej. Ale tutaj musimy znowu odbić piłeczkę. Miejmy na względzie to, że tak mocne, tak wysokie usytuowanie wartości Unii Europejskiej w ramach prawa unijnego, w ramach traktatów, powoduje, że wartości Unii nabierają statusu czegoś niezależnego od woli politycznej, czegoś niezależnego od politycznych interpretacji, partykularyzmów itd. Po prostu one wyznaczają też nie tylko ważne cele, które mogą być osiągnięte środkami politycznymi. Wartości Unii Europejskiej wyznaczają po prostu sposoby postępowania państw we wzajemnych relacjach, państw w sferze wewnętrznej, państw wobec swoich obywateli itd., itd. To jest po prostu bardzo, ale to bardzo mocna norma o charakterze aksjologicznym, jeśli tak mogę powiedzieć. Więc wartości decydują o charakterze i funkcjonowaniu Unii oraz oczywiście tak samo państw członkowskich. No i tak, wygląda to wszystko bardzo pięknie, ale przychodzi do władzy na przykład Zjednoczona Prawica albo Viktor Orban i mówią, że no, takie regulacje, tam wartości Unii Europejskiej, co to znaczy? My mamy tutaj swoje wartości, my pewne rzeczy rozumiemy inaczej, a poza tym narzucanie nam konieczności stosowania się do wartości Unii Europejskiej, no to jest właśnie ta fanaberia w europejskich biurokratów. To bardzo duży błąd polityczny, mogący mieć swoje bardzo poważne konsekwencje. Organy Unii Europejskiej, Komisja Europejska, która stoi na straży przestrzegania traktatów, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, te organizacje są po prostu świadome, że w momencie, kiedy państwo członkowskie uchyla się od stosowania prawa europejskiego, w tym oczywiście odstępuje od katalogu wartości Unii Europejskiej, no to po prostu trzeba uruchomić procedury, no po pierwsze bardzo, mówiąc kolokwialnie, bolesne, ale też stygmatyzujące państwo na arenie międzynarodowej. To jest jeden aspekt, ale powiedzmy sobie szczerze, jeżeli władze polityczne jakiegoś państwa, państwa członkowskiego Unii, wypowiadają się, czy łamią te wartości, tak, demokrację, praworządność, wolność, równość i tak dalej, to jak to o nich świadczy, jeśli chodzi o ich relacje ze społeczeństwem? Jeżeli państwo członkowskie łamie wartości Unii, wypowiada się przeciwko nim, to po prostu ma swoje realne przełożenie na to, jak funkcjonuje państwo i społeczeństwo. Więc to nie jest tylko tak, że elity polityczne, a także europejska administracja, a także politolodzy, eksperci od stosunków międzynarodowych i tak dalej powinni się zajmować tematem wartości Unii. One powinny interesować również po prostu nas, zwykłych, w cudzysłowie zwykłych obywateli.
No właśnie, omówiliśmy wpływ tego, jak wartości Unii Europejskiej wpływają na kraje, które są wewnątrz tej organizacji. A co z krajami na zewnątrz? Bo skoro trzymamy się tych wartości, no to nie powinniśmy tego robić tylko na swoim podwórku, ale także pokazywać sąsiadom, jak te idee i te wartości wpływają na relacje Unii Europejskiej z państwami, które nie są jej członkami.
I tutaj kryje się pewna, w cudzysłowie, magia Unii Europejskiej. Zwróćmy uwagę na taką rzecz. Ta opinia, o której teraz powiem, przewija się i w sposobach myślenia praktyków, polityków, światłych elit europejskich, ale też oczywiście w publikacjach naukowych. O czym tutaj mówię? Oczekuje się mianowicie od Unii Europejskiej, że ona będzie miała istotny wkład w budowę porządku międzynarodowego opartego na wartościach i zasadach. Że będzie tym podmiotem międzynarodowym, który będzie promował wartości, między innymi takie jak te zapisane w artykule 2 TUE. Że będzie je promował, że będzie je bronił, że będzie starał się budować pewien system relacji międzynarodowych, które będą się opierać właśnie na tych ważnych, wspólnych wszystkim wartościach i zasadach. I myślę, że Unia Europejska już ma istotny wkład jakby w tym kontekście i on będzie postępował. Ale jest taka rzecz, o której wspominają wszyscy eksperci. Aby Unia Europejska faktycznie mogła wywiązać się z tej roli czy z tego oczekiwania formułowanego wobec niej, to Unia musi się trzymać razem. Musi być pewna jedność, pewna polityczna zgodność co do znaczenia wartości Unii Europejskiej dla nas jako Unii, ale też znaczenia tych wartości w szerszej przestrzeni międzynarodowej.
Myślę, że tym krótkim apelem trzymajmy się razem. Możemy zakończyć nasz dzisiejszy odcinek. Moim zdaniem nie jest to apel jedynie do decydentów politycznych, ale także do nas. Tak jak powiedzieliśmy, my jako zwykli obywatele również powinniśmy się interesować Unią Europejską, jej wartościami i całą jej działalnością, bo ma ona również wpływ na nasze codzienne życie.
Zdecydowanie tak.
Dziękujemy bardzo, panie doktorze. Dziękujemy również wam, wszystkim słuchaczom.
Dziękuję uprzejmie, wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Spotkajmy się na forum.